Równo tysiąca serce mury pamiętają, który wciąż żyje, choć nie na trwale, według się przed chwilą bliżej.
Roman idzie. Dzień dobry.
Króla Polski, nasze zwycięstwo grają fanfary świata.
Gdzie te moje chłopaki są?
Ona nadzieją, rosą żywcą,
Mój kieruje ruchem.
Nie widzę go.
ona nam wiosną i kwiatem.
Gdzieś tam kieruje ruchem, no.
No.
Królową Polski, nasze zwycięstwo grają
To patrzcie tam na nich.
On?
fanfary świata.
To niech na mnie patrzy, bo ja jestem ostatni.
Ona nadzieją, rosą żywcą, ona nam wiosną i kwiatem.
Po nas ksiądz wychodzi. Będę widziała buzię.
O Maryjo, witam Cię. O Maryjo, kocham Cię. O Maryjo, pobłogosław wszystkie dzieci swe. O Maryjo, witam Cię. O Maryjo, kocham Cię. O Maryjo, pobłogosław wszystkie dzieci swe. O Maryjo, witam Cię. O Maryjo, kocham Cię.
O Maryjo, pobłogosław wszystkie dzieci swe. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, serdecznie Was witam, można powiedzieć, na pierwszym przystanku na waszym pielgrzymim szlaku. Co prawda jeszcze wiele kilometrów dzisiaj nie zrobiliście, ale tym bardziej właśnie Was gorąco witam, że tutaj zawsze rozpoczynacie to swoje pielgrzymowanie u tronu Królowej Różańca Świętego, Pani Bocheńskiej i że tu zawierzacie jej całą swoją drogę, swój pielgrzymi szlak do Pani Jasnogórskiej. No, pogoda sprzyja, wy zawsze macie takie szczęście, że słońce praży dosyć mocno, ale to tylko jest znak Bożego błogosławieństwa. Są same plusy tego, bo się opalicie. Ksiądz Roman jeszcze jest troszeczkę taki blady, więc myślę, że wasz przewodnik po pielgrzymce już będzie zupełnie, całkiem opalony. Również dziękuję księdzu Romanowi, bo to chyba już ostatnia jego pielgrzymka z wami. Choć nie wiadomo, różnie, różnie bywa, ale dziękuję mu za to, że właśnie zawsze tutaj przychodził z wami, aby rozpocząć ten wasz pielgrzymi szlak. Dziękuję wam za to, że idziecie, że niesiecie nie tylko swoje sprawy, ale sprawy całego naszego miasta przed tron Matki Bożej Częstochowskiej. I proszę was również o modlitwę za naszą parafię, za parafię Świętego Mikołaja, za kapłanów tutaj pracujących, za młodzież, za dzieci, za ludzi starszych, dorosłych. A szczególnie proszę was o modlitwę za pielgrzymkę tarnowską. My też za kilka dni wyruszamy z Tarnowa na Jasną Górę. My będziemy pamiętać o modlitwie za was, a wy módlcie się również za nas. A teraz rozesłanie i pokropienie wodą święconą. Módlmy się. Pan nasz Jezus Chrystus niech będzie przy was, aby was bronić, niech będzie przed wami, aby was prowadzić, niech będzie za wami, aby was strzec, niech będzie z wami, aby was błogosławić. Pokój i błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech stąpi na was i pozostanie na zawsze. Amen.
Mario, Tobie się powierzamy. Prowadź nas na Jasną Górę, abyśmy tam u Twego tronu pokłonili się i oddali to wszystko, co niesiemy do Twojego Syna, pod Twoją obronę. Święta Boża, naszym racz zawsze wybadać. Panna Chwalebna i Błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim swojemu, Synowi swojemu, swojemu Synowi nas daruj. Maryjo, Pani nasza Bocheńska, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Tutaj chcemy podziękować księdzu Rafałowi, na którego zawsze możemy liczyć, który akurat tak się udało, że przez te lata udało się nam nawiązać taką dobrą więź, przyjacielską więź między grupami. Także cieszymy się, że mieszkańcy Bochni i okolic mają możliwość wyboru, czy to krakowską, czy tarnowską, aby właśnie pielgrzymować do Maryi. Nieważne, którą idziemy, ważne, żebyśmy pielgrzymowali. Za to dziękuję serdecznie, za to dobre słowo, za to, że nas tutaj zawsze przyjmują, jesteśmy przyjmowani i zapraszamy na ślad pielgrzymki. Wszystkiego dobrego, dziękujemy. O Maryjo, żegnam się.
O Maryjo, kocham Cię. O Maryjo, pobłogosław wszystkie dzieci swe. O Maryjo, żegnam Cię. O Maryjo, kocham Cię. O Maryjo, pobłogosław wszystkie dzieci swe.
Wychodzimy od razu, formujemy czwórki i idziemy dalej.